Kolejna w oczekiwaniu na zabranie głosu pani prezes Justyna Socha. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Ja króciutko, myślę, że w nawiązaniu do tego, co mówiłam też podczas konferencji prasowej, bo temat bardzo mi bliski od wielu lat, eksperci. Eksperci, pani profesor Grażyna Cichosz na poprzednim posiedzeniu w maju, dodam, że nagranie, transmisja z tego posiedzenia też już wtedy biła rekordy popularności. Myślę, że ten dobry milion osiągnęła, bo to było na wielu kanałach rozpowszechniane. Także podziękowania dla posła Romana Fritza za zaproszenie pani profesor i dla pani profesor za tak odważne podejmowanie tych tematów. Ja tu może trochę oliwy do ognia doleję, bo ja jestem wegetarianką. Zaczynam dzień od jajek, na pocieszenie, weganką nie jestem. Natomiast tak, jem 3 posiłki dziennie, daję radę. Chcę powiedzieć, że panią profesor wspierają również wegetarianie. Mogę podać tu jako przykład Dorotę Rodziewicz ze Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności. Tak, bo my chcemy czystej żywności i my chcemy prawdy. A pani profesor właśnie to robi i dla kontrastu chcę powiedzieć, jakie mechanizmy rządzą światem tak zwanych ekspertów, sprzedanych autorytetów, agentów systemu. Dla przykładu, ponieważ był podejmowany ostatnio też wątek tak zwanych mieszanek dla dzieci, nie wiem, czy to nawet mlekiem nazywać, które zawierają chociażby toksyczny olej palmowy. I przypomnieć, że tak?
Olej palmowy aktualnie jest za drogi.
Coś innego.
Mlekozastępcze preparaty zawierają zawsze to, co jest najtańsze. I nieważne, czy są produkowane we Francji, w Stanach czy w Australii. Zawsze najtańszy olej.
Dziękuję za wyjaśnienie. Można się było tego spodziewać. I chcę podać przykład konsultantów, tak, powoływanych przez ministra zdrowia. Na przykład konsultantem krajowym do spraw pediatrii od wielu, wielu lat była profesor Teresa Jackowska. Konsultanci ci od dłuższego czasu są zobowiązani składać oświadczenia dotyczące ich współpracy z przemysłem, nie tylko farmaceutycznym, ale i spożywczym. A więc pani profesor w swoich oświadczeniach miała wszelkie możliwe koncerny farmaceutyczne i spożywcze. I bardzo często wypowiadała się w rekomendacjach dotyczących właśnie żywienia niemowląt. W tej chwili na to stanowisko jest powołany profesor doktor habilitowany Jarosław Peregut-Pogorzelski. Co ciekawe, na stronie Ministerstwa Zdrowia nie ma jego oświadczenia.
A skoro był wiele lat szefem Polskiego Towarzystwa Pediatrycznego, które bardzo intensywnie współpracuje z przemysłem zarówno spożywczym, jak i farmaceutycznym, no to są właśnie tacy ludzie, tak? To są ludzie wynajęci przez przemysł do konkretnej roboty. Towarzystwa naukowe, mam nadzieję, że adwokat Arkadiusz Tetela też zdąży zabrać głos. Miałam okazję być też jako wegetarianka na konferencji Braci Rodzeń, gdzie była mowa właśnie o tak zwanej aktualnej wiedzy medycznej i pozwoliłam sobie, słuchając tutaj arcyciekawego wykładu kolejnego pani profesor, przejrzeć media, kto tam jeszcze grillował panią profesor oprócz tęczowego Newsweeka. Także na przykład tak zwany Klub Jagielloński, tak, w 10% finansowany przez różny przemysł, jakaś pani farmaceutka, specjalistka od aktualnej wiedzy medycznej. To są po prostu osoby wynajęte, żebyśmy my nie poznali prawdy. Pozwolę sobie jeszcze wspomnieć o też arcyciekawym wykładzie, bo oprócz wykładu właśnie mecenasa Teteli dotyczącego aktualnej wiedzy medycznej na wspomnianej konferencji Braci Rodzeń, którzy też robią świetną robotę, za co im dziękuję, była tam prelegentką dziennikarka Nina Teicholz. Polecam obejrzeć jej wykład dotyczący właśnie Big Food i Big Pharmy i wpływu na tworzenie zaleceń żywieniowych. Omówiła podczas swojego wykładu, jak manipulowane są badania naukowe, jak fałszywe są standardy oparte na tak zwanej evidence-based medicine i w jaki sposób te korumpowane wytyczne wpływają na nasze codzienne wybory żywieniowe. Wiem, że nic nie wiem. Nie wiemy, co jemy i tylko w naszych rękach jest wyjaśnienie tego. Tylko my możemy kwestionować wszystko, co płynie do nas z mainstreamu i zmieniać ten system oddolnie. Nie ma innego wyjścia. Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo, pani Justyno.